Czterodniowa doroczna konferencja Boao Forum Azji 2024 roku otwarta została 26 marca w Boao, w chińskiej prowincji Hainan. Temat przewodni tegorocznej konferencji to Azja i świat, wspólne wyzwania, wspólna odpowiedzialność. W jaki sposób zrealizowany zostanie cel innowacji, ekologii, cyfryzacji i integracji? Współczesne smartfony wspierają handel elektroniczny na platformach internetowych, w tym e-commerce z transmisją na żywo. Telefony zarządzają magazynami, tworzą własne sieci logistyczne firm i działają jeszcze w wielu innych sferach. Ewolucja telefonów miała ogromny wpływ na zmianę struktury działania całej branży dóbr konsumpcyjnych, przynosząc wielką wygodę i przyjemność w pracy oraz w życiu codziennym ludzi. Ponadto w procesie modernizacji przemysłowej zielona gospodarka stała się nowym kanałem rozwoju przemysłowego. Biorąc na przykład lotnisko Pekin-Daxing, wdrożono koncepcję oszczędzania energii i ochrony środowiska oraz wybrano rozwiązania zawierające inteligentne systemy rekuperacji świeżego powietrza i konstrukcje o dużej przepuszczalności światła, co pozwoliło na znaczne zmniejszenie zużycia energii, jednocześnie utrzymując wygodę pasażerów korzystających z lotniska. Wraz z rozwojem i popularyzacją sztucznej inteligencji, technologii blockchain i 5G, inteligentne technologie cyfrowe stały się nowym motorem rozwoju przemysłu. Lekarze zaczęli wykorzystywać system diagnostyki wspomagany sztuczną inteligencją do analizy stanu zdrowia pacjentów. Pozwala to na zapewnienie pacjentom bardziej spersonalizowanych planów leczenia oraz poprawia jakość i wydajność usług medycznych. Forum Boao pomogło Chinom zrozumieć, że w procesie transformacji i modernizacji kraje Azji i całego świata powinny postawić na innowacje, ekologię, cyfryzację oraz integrację poprzez naukę i technologię. Aby to osiągnąć, cały region rozwija nowe technologie i produkty, które są bardziej wydajne i przyjazne dla środowiska. W przyszłości kraje powinny nadal zwiększyć efektywność wykorzystania zasobów, zmniejszyć ilość odpadów i zanieczyszczeń oraz stopniowo realizować integrację gospodarki cyfrowej z produkcją, aby przyczynić się do wysokiej jakości rozwoju gospodarki azjatyckiej, a nawet światowej.